Już w najbliższą niedzielę gwiazdą czwartej gali Disco Polo nad Zalewem w Nowym Mieście będzie zespół Milano. Zapraszamy serdecznie. Przypominamy również o ulotkach konkursowych. Losowanie nagrody głównej 29 sierpnia podczas ostatniej imprezy nad Zalewem sezonu 2010.
Achtung, wнимanie, attention! Panie i panowie, ladies and gentlemen, Damen und Herren! Zapraszam na największe wydarzenie estradowe od czasu wynalezienia koła, żarówki i zlewozmywaka. Największy show od czasu bitwy pod Grunwaldem. Największy odlot od czasu nakręcenia serialu M jak Miłość. Po szokującej trasie koncertowej, którą zagrali w największych klubach Ameryki, Wietnamu i Pakistanu. Po perwersyjnej sesji zdjęciowej dla magazynu Głos Wędkarza. Ci, o których metafizyczni poeci Pomorza i Kaszub piszą w swoich wierszach. Kiedy boys czad udaje, cały świat na głowie staje. Kiedy boysi są na scenie, to szaleje podniecenie. W ekstatycznym secie koncertowym pod kryptonimem Raduje się serce, raduje się dusza, kiedy boys w kosmos rusza. Przed państwem złote dzieci polskiej estrady, państwowy zespół pieśni i tańca Boys!
Już sobota, wieczór się zaczyna. Myśli krążą w głowie, zarobista dziewczyna. Już niedługo będziesz ją obracał. Pójdzie jak po lodzie, potem numer w samochodzie. Hej, co za noc, jesteś tylko dla niej, bujasz ją. Będziesz mocno dmuchał aż do rana. Potem cześć, a w myślach spadaj, mała. Uwaga! A teraz łapy w górę i double daj. Publika dziś baluje i double daj, bo tutaj nic nie boli i double daj. Się w tańcu nie pierdoli i double daj.
To nie koniec dyski, nikt nie siada. To początek imprezy, wesoła jest zabawa, wszyscy tańczą, skaczą i śpiewają. To publika szaleje, mocne driny grzeje, hej. Co za noc, jesteś tylko dla niej, bujasz ją. Będziesz mocno dmuchał aż do rana. Potem cześć, a w myślach spadaj, mała. A teraz łapy w górę i dabu dibu daj. Publika dziś baluje i dabu dibu daj. Bo tutaj nic nie boli i dabu dibu daj. Się w tańcu nie pierdol i dabu dibu daj.
Marcinie, tyle razy w Nowym Mieście, jak odbierasz fanów, publikę?
Nie mogę mówić! <laughs> Nie, tak zupełnie <clears throat> serio. To żeby ludzie wiedzieli, ci, którzy już oglądają ten wywiad, że wczoraj mieliśmy koncert w Ostródzie. Rozumiecie, mało spania, mało grania, mało spania, dużo imprezowania. I cieszyliśmy się, że jedziemy właśnie do Nowego Miasta z dwóch względów. Pierwszy to taki, że blisko, mała odległość, a drugi to taki, że co roku tutaj gramy, występujemy i co roku ludzie przyjmują nas ciepło, serdecznie, naprawdę super. No i to jest fajne, że zespół mimo tego, co się o nim mówi, zawsze jest ciepło przyjmowany przez ludzi, którzy rozumieją ich i nawet nie patrzą na to, jak się o nich mówi, tylko kochają to, co robią. I to jest git.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią była, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Fantastycznie, czyli możesz o sobie powiedzieć, że jesteś golden boy, złoty chłopiec?
Jeśli chodzi o mamonę, <laughs> nie, no nie lubię rozmawiać o pieniądzach, a jeśli chodzi oczywiście o przenośnie, no myślę, że jestem tak zwanym, ktoś powiedział, przenośni w czopku rodzonym. Nie, nie, spokojnie. Ja tylko mówię, że jak się bardzo chce, to marzenia się spełniają i uwierzcie mi, że dużo moich marzeń, o których no, myślałem tam nocami, jak byłem mały, to się spełnia, bo ja nie myślałem, że chcę mieć gwiazdkę z nieba, czy lecieć, nie wiem, tam w podróż kosmiczną gdzieś tam na Marsa. Nie. No chciałem mieć na przykład gitarę, otrzymałem, potem coś tam, coś tam, potem chciałem, nie wiem, wręczyć nagrodę zespołowi Savage, Haddaway, Modern Talking to jest akurat mój ulubiony zespół, z nimi na scenie występowałem i dla mnie to jest naprawdę wielkie osiągnięcie i wielkie przeżycie.
Ty bądź zawsze ze mną, ty bądź mą królewną, bo ja Nigdy nie opuszczę cię.
Złoty chłopaku, to ja tobie życzę, ażeby twoje przeboje błyszczały na arenach światowych i tu, w tym rodzimym kraju.
Dziękuję uprzejmie za życzenia i do miłego zobaczenia.
Dzięki wielkie, cześć.
Cześć.
Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w górę i jeszcze raz.